Cześć, witam Was. Ludowy Obserwator, piąty luty. Minęło południe, a ja już drugi film walę, bo wcześniej był pierwszy, <laughs> a ja walę drugi. Wcześniej był pierwszy, a ja walę drugi. Słuchajcie, trzy książeczki, takie chciałem Wam polecić. Arnold Mostowicz, Zagadka Wielkiej Piramidy. To jest książeczka o Wielkiej Piramidzie. Niesamowite. O panu Arnoldzie Mostowiczu mówiłem. Gdzieś tu wrzucę, wrzucę taki kieruneczek na to. Eee, druga książeczka to jest taka fajna okładka. Taka fajna książeczka starego typu, siedemdziesiąty czwarty rok. Nie tylko piramidy. Sztuka dawnego Egiptu. I trzecia, zresztą bardzo fajna, Bogdan Żurawski, Chufu, czyli Chufu, czyli o gigantomanii u dawnych. Ta książka z tych wszystkich jest najbardziej humorystyczna. Całkiem na wesoło jest napisana. O tym, czemu wszystko kiedyś budowano takie wielkie, takie niesamowite. O tym, że jak kiedyś robiono w starożytności w Rzymie, jak robiono jakieś igrzyska w Koloseum, czy w jakimś hipodromie, czy coś, tak tam się krew nie polała, jak tam z tysiąc zwierząt nie zginęło, albo iluś gladiatorów, to w ogóle jest, jest słaba impreza. Bardzo fajna książka, naprawdę. Polecam ją. Jak ktoś będzie miał do niej dostęp, ona jest, nie, nie, jest, nie jest taka, znaczy jest gruba, ale małe są karteczki, w miarę szybko się czyta, jest bardzo, bardzo wesoło, bardzo fajnie napisana. Takim nawet chwilami knajackim językiem bym to nawet powiedział. Czy to może nie jest najszczęśliwsze słowo, ale mam nadzieję, że, że nikt się za to na mnie nie obrazi. Król Gotów boi się piorunów, to do ryku. No mówię o różnych, różnych, różnych kupa fajnych historii. Jest trochę fajnych zdjęć w tej książce, a ja oczywiście, jak wiecie, już mówiłem, bardzo lubię zdjęcia. Rzucę wam, zarzucę wam szybki spis treści. Kolega mnie pytał, po co ja te spisy treści wrzucam. Nie wiem, tak żeby sobie można było z grubsza zobaczyć, o czym jest ta książka, chociaż tutaj to akurat tutaj to akurat za bardzo się nie zobaczy. dwieście dwadzieścia trzy Umrzeć w Koloseum. Tutaj było fajnie napisane coś chyba. To zacytujmy. Tak, to to. Marmurowe posągi. Tararara. Tytus, tak, dokończył Koloseum. Nie, dobra, nie będę tutaj żadnych cytatów wrzucał. W każdym razie z tych trzech książek, którą polecam najbardziej, jest najbardziej luzacka i fajna. Bogdan Żurawski, Chufu, czyli o gigantomanii u dawnych. Eee, ta książeczka z siedemdziesiątego czwartego roku.
Ale znalazłem tu jakąś fajną, fajny stary dokument w niej ktoś zostawił. <laughs> Stary. Jest, jest napisane stary. <laughs> No widzę, że stary. O Boże, to jest chyba ściągawka. Zobaczcie, takie coś znalazłem w starej książce. Francja, wprowadzenie konstytucji. Jezus, ściągawa jakaś na lewo zrobiona. <laughs> Jakaś taka na szybkiego Anglia, Francja. Czyli z jakiejś historii chyba, albo z wiedzy o społeczeństwie, albo z czegoś takiego. No niech sobie tu siedzi, skoro już tyle lat tu siedzi, a jest żółta. Więc nie tylko piramidy. No tutaj jest o kupie różnych fajnych zabytków. Bardzo dużej ilości tychże zabytków jest. Są też fajne zdjęcia. No to już się czyta trochę bardziej, to jest bardziej, bardziej naukowe podejście, aczkolwiek też się fajnie, fajnie luzacko czyta. Na końcu jest fajna taka rozpiska, duża, duża wszystkich dynastii egipskich. Od tych ze Starego Egiptu, potem poprzez Nowy, potem, to znaczy wcześniej przez Zjednoczenie Dolnego i Górnego Egiptu. No bardzo ciekawe dynastie, Tynicka, Stare Państwo i tak dalej. Dobra. Eee, zobaczmy, co tam w spisie jest w tej książce. Ją czytałem trochę dłużej niż tamtą, bo szło mi to tak typowo naukowo. No tu spis treści to jest jakiś ogromny. Pierwsza strona, słuchajcie. Ciekawe, czy wy coś zobaczycie z tego spisu, ale może. No przypominam, chodzi o to, żeby sobie zrobić na przykład stop klatkę i poczytać, co tu może być w tej książce. Chyba że nic nie zobaczycie. No i cóż. I kupa, kupa różnych dzieł, zabytków, nie dotyczących właśnie tych, tych najbardziej znanych. Więc yy, jakaś tam piramida mastabowa, no dużo. Dolina Królów jest tu trochę opisane. Fajne, fajne, fajne to jest naprawdę, to jest fajne, też, też fajnie się to czyta. I książka Mostowicza, Zagadka Arnolda Mostowicza, Zagadka Wielkiej Piramidy. No to jest już taka, tutaj takie techniczne wyjaśnienie jest, znaczy nie tyle co techniczne wyjaśnienie, ale podane jest trochę różnych wyjaśnień. Podane jest, do którego pan Mostowicz się najbardziej skłania. Ja się skłaniam do tego, że Egipcjanie wybudowali piramidy z dwóch celów. Po to, żeby w momencie, kiedy rolnicy nie pracowali, dawno po wylewie Nilu i po zebraniu zbóż, mieli co robić, żeby nie myśleli o buntach i o tłuczeniu się z władzą, tylko żeby sobie budowali piramidy, za co mieli tam płacone, bo to byli, przypominam, już jest udowodnione, nie niewolnicy, tylko robotnicy po prostu zatrudnieni przy budowie. A przy okazji w piramidzie zostały zaszyte bardzo dużo informacji, które oni mieli o kierunkach na świecie, o, o prawach matematycznych, fizycznych, masach ziemi, promieniach, cudach niewideł, odległości i tak dalej.
I oni chyba wybudowali to i, i tam wmontowali te wszystkie dane techniczne, informacje, bo grobowce to tak średnio pasuje, że to są, dlatego że grobowce to, to w Egipcie na trochę innej zasadzie były budowane. Przede wszystkim były zdobione, były opisywane yy, scenami z życia faraonów, scenami z życia Egiptu, jakimiś zasługami i tak dalej. A z piramidą wielką Cheopsa, jak i zresztą yy, tymi mniejszymi, czyli Mykerinosa też, yy, jest tak, że one grobowcami raczej nie są i też mi się tak wydaje, że nie są i nigdy nie były, ale to tam moje jakieś osobliwe zdania. Tu też jest trochę różnych takich rysunków i tak dalej, więc sobie możecie je pooglądać. Jest historia, kiedy odnaleziono wejście drugie do piramidy. Jak jeszcze archeolodzy dużo niszczyli, a mniej udowadniali, no ale cóż, tak czasem bywa. Także jak ktoś ma ochotę na starożytny Egipt i trochę okolic starożytnych, to, to te trzy książeczki mogę mu polecić. Proszę bardzo. I ta ostatnia, czyli książeczka Nie tylko piramidy. Kazimierz Michałowski. Wydanie trzecie uzupełnione z siedemdziesiątego czwartego roku, najstarsze. No to tyle. Trzymajcie się. Na razie, hej.